Siema, cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale oraz oczywiście witam was
Nic mnie już nie dziwi.
Tego jest więcej.
ponownie z serii z Gothica na modzie l'hiver 2.0 i dzisiaj sobie
Wierz mi.
Inaczej bym się do tego zabrał.
będziemy kontynuować naszą przygodę. Zobaczę sobie szybko, czy mi się wszystko ładnie nagrywa.
To się nigdy nie zmieni.
Widzę, że wszystko się ładnie nagrywa, więc co, zaczynamy na spokojnie naszą przygodę, ciąg dalszy.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Watras pragnie się z tobą widzieć.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Spotkaj.
Dobra, ten mówi o Watrasie.
To tylko plotki.
Powinieneś teraz iść.
Watras.
Idź, zobacz.
Nikt nie chce wiedzieć.
Dobra, czyli wszyscy mówią na temat Watrasa, więc sobie prześpimy się do rana, żeby po prostu sobie odpocząć trochę,
Nie powie ci przecież nic nowego.
Tego jest więcej. Wierz mi.
zregenerować HP i tak dalej. Ale oczywiście zanim jeszcze zaczniemy tak na dobre, oczywiście was zapraszam do komentowania,
Sam by na to nie wpadł.
Nie mów, że to nie.
lajkowania oraz subowania. Z góry bardzo dziękuję.
To naprawdę nie mój problem.
I teraz możemy na spokojnie sobie zacząć naszą przygodę.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Musimy się udać do Watrasa na dobry początek. Jeśli oni mówią, że trzeba udać się do Watrasa, to zróbmy to. I za chwilę będziemy sobie patrzeć, co dalej, jeśli chodzi o questy w naszym dzienniczku.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Będziemy kombinować. O, tu są nawet jeszcze ścierwojady do ubicia w razie czego. A ścierwojady równa się darmowy exp. A to nam się na pewno sprzyda. Na pewno w najbliższym czasie przydałoby się dać punkty w kradzież kieszonkową i zręczność, żeby móc wykonać kolejne zadania. Bo to nie będzie aż takie proste, tak powiem, do zdobycia. Ale dobra, jakoś to się zrobi. I na spokojnie. I za chwilę dojdziemy do miasta, więc nawet nie ma co robić cięcia, prawda? W ogóle jeśli chcecie napisać, to możecie napisać sobie, jak tam u was ogólnie życie mija. Bo u mnie, prawda, powoli, bo powoli, ale jakoś to mija. Mogło być oczywiście lepiej, ale no, nie jest źle, mogło być lepiej. Jestem w trakcie właśnie szukania jakiejś roboty, tak powiem. Ale no, nie zawsze się ma wszystko, co się chce, tak powiem. Bo jestem w trakcie tak, że sobie zbieram na nowy komputer. Prawda, ten nie jest jakiś słaby czy coś, żeby nie było. Ale no, warto mieć coś mocniejszego. Bo w komputerze, no, mogą się niektórzy mówią, że to nie, no to słaba karta i tak dalej. Ale mi osobiście chwilowo wystarcza i mam w komputerze 1050 GTX, prawda? Na razie mi to wystarcza. Nawet na spokojnie można w Cyberpunka na tym zagrać. Prawda, nie na najwyższych oczywiście ustawieniach, bo to by nie poszło, ale no.
Niczego tu nie znajdę.
Już nie pamiętam dokładnie na jakich, ale sobie właśnie ogrywam obecnie Cyberpunka dodatkowo. Bo właśnie oglądałem te Edranę z animu i po prostu przyszła naprawdę wielka ochota na granie w Cyberpunka.
Specjalnie właśnie sobie kupiłem grę, jak była na przecenie. Od razu. 99 zł, jak dobrze pamiętam, była na przecenie.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Ale dobra, jesteśmy już w mieście i możemy na spokojnie zagadać do Vatrasa.
Nie mów.
<clears throat> Ja się zablokowałem.
Niczego nie
Dobra, Vatras, Vatras, już go widzę. I ciekawe, jaką on do nas będzie miał sprawę. Że tak musieliśmy koniecznie przyjść.
I zobaczył.
Hej, ty!
O, właśnie.
Przysyłają mnie członkowie kręgu.
Doskonale, i tak już na ciebie czekałem. Zaraz wyślę cię na drugą stronę portalu wraz z innymi magami wody. Masz tropić magnata imieniem Kruk i ustalić, czemu porywa mieszkańców Khorinis. My spróbujemy rozwiązać problem okolicznych bandytów. Daj tę notkę Saturasowi. Od tej pory to on jest twoim zwierzchnikiem. Niech cię Adano sprowadzi.
No dobra. Tylko że i tak na razie sobie nawet jeśli byśmy chcieli, nie pójdziemy do Jarkendaru, bo nie mamy zdobytych tych kamieni. A zobaczmy quest. Niewolnicy Kruka. Dobra, dowody. Lord Hagen to później krwawe buchary to na razie nie zrobimy. Informacje dla Gravera, prychająca istota. Zakazane pastwisko. Dobra. W sumie można by było już to sprawdzić, czy tego questa możemy zrobić. Słoneczny Aloes, Kusza Dragomira, Portal, Lucia. Bandyci, zaginieni ludzie. Dobra, ogarnijmy może sprawę. Właśnie, może z tą farmą spróbujmy może ogarnąć. Więc sobie na spokojnie tam dojdę, tam do farmy i zobaczymy się na miejscu. Nie ma co, żebym wam przedłużał czasu.
A Innos w swej mądrości tak uczynił.
A jeśli to nie będzie opcji, to zobaczymy. Inaczej będziemy kombinować wtedy, prawda? Dobra, więc co, zobaczymy się za chwilę na miejscu. Dobra, już jestem na miejscu i zagadajmy sobie do Bengara. I mnie zastanawia jedna rzecz, dlaczego jest tu opcja strażników już nie ma, mimo że nie walczyliśmy z żadnymi strażnikami, a po drodze żadnych też jak tu szedłem nie było, prawda?
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Strażników już nie ma, a Baltazar znowu może korzystać z twoich pastwisk.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Dlaczego?
To naprawdę nie mój problem.
Bo ja tak powiedziałem.
W porządku, jak sobie życzysz.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Niech wyprowadza swoje zwierzęta gdzieś za pola uprawne.
To było oczywiste.
Kto opowiada takie rzeczy?
Trzymaj się.
Ty też.
No właśnie mnie zastanawia, czy coś się tutaj właśnie nie zbagowało, bo ogólnie
Sam by na to nie wpadł.
Powiedziałem dokładnie to samo.
tutaj... Czekaj, to było zakazane pastwiska. Zakazane pastwiska.
Chyba znikło zadanie. Dobra. Ale naprawdę to jest dziwne, bo ogólnie powinni się tutaj strażnicy miejscy pojawić. A się właśnie nie pojawili, to mnie zastanawia. I przez to nie mieliśmy w ogóle opcji dialogowej. Znaczy nie, mieliśmy opcję dialogową, ale nie walczyliśmy z nimi. Więc to jest naprawdę dziwne. Aczkolwiek nie będę narzekał. <clears throat> Jak nam spowodowało to wykonanie questa, więc nie będę narzekał, tak szczerze. A dzisiaj trochę po sobie pobiegamy po okolicy całej, prawda? Trochę sobie pobiegamy wszędzie. Ale najpierw się udajmy do tego typa tutaj. Dobra, dobra, siema, dzień dobry. A właśnie, pokażcie mi tą mapę z tymi gamoniami. To już tutaj po lewo mamy. Brakuje nam jeszcze dwóch. No dobra, Baltazar.
Widziałeś może bandytów w okolicy?
Pewnie! Przechodzili przez pole w pobliżu farmy Sekoba, a potem zaszyli się w lesie. Wydawało mi się, że prowadzili ze sobą dziewczynę, ale nie dam za to głowy. Mam nadzieję, że jej nie skrzywdzili. Cieszę się, że ominęli naszą farmę.
No dobra.
Możesz znowu wyprowadzać owce na pastwiska Bengara. Rozmawiałem z nim.
Dziękuję. Od razu ruszam w drogę. A ty weź w podzięce za pomoc te baranie skóry.
No okej, no i fajnie. Zobaczmy sobie nasze questy. Niewolnicy Kruka, dowody. Krwawe puchary, informacje dla Gavera. Prychająca istota, słoneczny aloes, kusza Dragomira, portal. Bym najlepiej teraz ogarnął tą rzecz z Laresem. Miałem takiego laga, czy na pewno chodzi o Laresa, ale tak, chodzi o Laresa. Sekop, dzień dobry. Nie mamy opcji dialogową z tobą. Więc musimy się udać z powrotem do miasta. Do rana. Więc musimy się na pewno udać ponownie, tak jak mówię, do miasta. I tam na spokojnie pogadamy sobie z Laresem i z nim pójdziemy pod ten krąg, prawda? I wtedy sobie zobaczymy, co dalej. Jeśli pójdziemy tam, gdzie myślę, że pójdziemy i mam nadzieję, że pójdziemy, to od razu zrobimy, znaczy zdobędziemy tą kuszę Dragomira. Będziemy mogli mu oddać ją. I wtedy to też kolejne zadanie będzie z głowy.
Więc mam nadzieję, że uda nam się dwie rzeczy jednocześnie zrobić.
Niczego tu nie znajdę.
Więc co, zrobię wam znowu tutaj szybkie cięcie i widzimy się ponownie po prostu w mieście. No i jakby się coś oczywiście działo po drodze ciekawego, to po prostu wam to pokażę. No i tyle. Więc to szybkie cięcie i zaraz do was wracam. Dobra, witam was po cięciu, jesteśmy już u Laresa, więc co, siema Lares.
Teraz każdy już o tym wie. Hej, ty!
Jak się masz?
Sama tego nie widziała.
Oto twój pierścień, właśnie mieliśmy ci oddać.
Oto twój pierścień.
Ach, dobrze. Już sądziłem, że go zgubiłeś.
Daj spokój, nie opowiadaj mi.
Wybaczcie za Messengera. Myślałem, że mam wyciszony telefon, ale mówi się trudno, więc sobie teraz go oczywiście wyciszę, żeby nie przychodziły żadne powiadomienia i nie było ich słychać oczywiście na odcinku, prawda?
Spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Dobra.
Mój mąż uważa inaczej.
Właśnie, do gęstego lasu.
Niczego nie
Możesz mi towarzyszyć w drodze przez gęsty las na wschodzie?
On po prostu za dużo gada.
Jasne. Tylko po co się tam zapuszczasz?
Nefarius prosił, aby poszukać dalszych ornamentów. Jedno z miejsc, które mam zbadać, znajduje się w środku tego lasu.
Ktoś musi pracować.
Rozumiem. Samemu to zbyt niebezpieczne. Nie ma sprawy. Daj znać.
Ktoś musi pracować.
Dobra, chodźmy.
Dobra, chodźmy.
Gdzie teraz?
Na farmę Onary, tak.
Tak, to bardzo.
Zapuśćmy się właśnie ten gęsty las.
Zapuśćmy się w ten gęsty las.
A więc ruszajmy.
Bo szczerze, tam pewnie będzie też trzeba wyklepać tego kamiennego strażnika, a to nie będzie zbytnio łatwe, żeby go wyklepać, więc dlatego
A będzie jeszcze gorzej.
A będzie jeszcze gorzej.
pomyślałem, żeby sobie po prostu wziąć Laresa. A którędy ty, panie kolego, idziesz?
Sama tego nie widziała.
Dlaczego akurat tędy?
Doprawdy?
No dobra. Jak już musisz tędy, to niech będzie... A to kto... A, Bartok tutaj siedzi. No okej. Sobie na spokojnie tego questa zrobimy. Strażnik miejski. A, też kradzież kieszonkowa będzie nam potrzebna do innego questa. Żeby ukraść jednemu strażnikowi klucz do wieży. I żeby się dostać do tej wieży, prawda? Bo tam siedzi uwięziony typek, z którym jest
Słyszałam co innego.
Ktoś musi pracować.
quest. I to jest misja Joe. Dobrze mówię? Joe? Jojo? Tak, Joe.
A będzie jeszcze gorzej.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Więc sobie na spokojnie zrobimy wszystkie questy.
Potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Ale wszystko nam się idzie ku po prostu zdobycia umiejętności kradzieży kieszonkowej. Wszystko się łączy z tym. Więc będzie trzeba to wcześniej czy później ogarnąć, prawda?
Dobra, musimy się udać właśnie z Laresem. Często właśnie jak nagrywam odcinki, muszę gdzieś z kimś iść, to często mam taki problem, że nie wiem, na jaki temat gadać, bo właśnie nigdy myślę, że... Albo inaczej. Zawsze nie mam pojęcia, czy w danym momencie właśnie robić cięcia, czy się zaraz coś nie wydarzy. Jak mamy właśnie takie iście zaraz, nie, z kimś, to może nagle coś wyskoczyć, co nie, i tak dalej. A równie dobrze mogę robić tak, że nagrywać ciągle i potem po prostu w montażu to wycinać konkretne momenty. Też jest taka opcja.
Przemyślałeś to sobie? Naprawdę chcesz iść do tego miejsca?
Tak, panie Krzaku.
Tak.
Dobrze, chodź za mną. To nie będzie przyjemne.
W sumie dobry pomysł, Laresie, żeby zmienić pancerz. Poczekaj ta na mnie, no weź człowieku. No, dziękuję. Idziemy. A to byłby w sumie dobry pomysł, że on mi ten... Inaczej. Kurczę, coś mam dzisiaj laga do gadania. <clears throat> Dobrze, że on mi nasunął pomysł, żeby się przebrać w lepszy pancerz. Bo to właśnie według statystyk ten jest lepszy, więc o tyle dobrze. O, wilczek! O. Przydałoby nam się też lepsza
Chwila!
broń, chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że przydałaby nam się lepsza broń. I to po prostu na tip-top, tak powiem. A wilkowie, czy wilkowyjki. O, szkieletu. Panie szkielecie, proszę wygrzmotać mi stąd. Pamiętam, jak tu grałem prywatnie, Lares mi się w pewnym momencie wziął, zbagował i nie chciał iść.
Nic tu nie ma.
Więc miejmy nadzieję, że tym razem się tutaj nigdzie nie zbaguje Lares. Nie wiem czemu, ile razy chcę powiedzieć Lares, mi przychodzi mi pierwszą rzecz do głowy to właśnie Lester. Nie mam pojęcia czemu. <clears throat> Ale no, miejmy nadzieję, że on się nam nie zbaguje. Dla osób, które oglądają właśnie też GTA na kanale, że po prostu jakby się pojawiło pytanie, dlaczego w piątek nie było serii nowe premie, nowe zniżki, tak stwierdziłem, że od razu wtrącę, jak już i tak nie mam tematu do gadania, to dlatego nie było odcinków, po prostu nie miałem czasu, żeby nagrać, a dzisiaj już raczej nie wypada, znaczy nawet nie wypada, tylko po prostu trochę tak średnio, żeby nagrać akurat dzisiaj nowe premie, więc następny odcinek będzie Właśnie, jeśli znajdę oczywiście czas, to będzie w czwartek, ewentualnie w piątek. Zależy. Właśnie też się zastanawiałem, czy by nie powrócić, tak powiem, na kanał z farmingiem, ewentualnie z Minecraftem, żeby trochę wymiksować te rzeczy na kanale.
Nic tu nie ma.
Większa jakby różnorodność, ewentualnie z obiema seriami naraz, tylko że dajmy na to naprzemienne, bo właśnie Gothic jest zawsze to w poniedziałki jest Goticzek, prawda? W piątki, ewentualnie w czwartki w GTA i planowałem właśnie też wrzucać filmy w środę, prawda? Nie zawsze na to będzie czas, więc środa będzie taka dodatkowa, ale nie zawsze, co nie? Tam się w razie czego mogą pojawić odcinki z serii albo dodatkowy właśnie z GTA, albo dodatkowy z Gothica.
Nic tu nie ma.
Więc taka rzecz będzie. Taki mam przynajmniej pomysł.
Pośpiesz się. Wolałbym nie zostawać.
No to ruszaj się. Czyżby on się zbagował? Ruszysz się? Dobra, to ja może sam to ogarnę. Dobra, i tak jesteśmy w zasadzie na miejscu, więc no. Chyba jesteśmy na miejscu. To jest to miejsce? Tak, to jest jak w to miejsce. Dobra, więc odpalmy to i pokonajmy tego gamonia, który nam się pojawi. A tym razem nam tutaj oczywiście Lares pomoże. <clears throat> Szkoda, że na farmie nie mamy takiego Laresa, który by nam... O, kamienna tabliczka życia, to nam się przyda. Plus 5 punktów trafię, no i to mi się podoba. Tam są wilki, ale wilków na razie nie potrzebujemy. Do wilków możemy później startować. Na razie pokonajmy tego kamiennego strażnika. To jest najważniejsze. Gdzieś tu powinien być jeszcze jeden przycisk. Gdzieś tutaj. Tylko oczywiście... O, czekajcie. Jest. O, Dobra.
Oczywiście on jest taki szybki. No dobra, tego się akurat nie spodziewałem. Spodziewałem się, że Lares nam pomoże, ale że go na strzałowanie.
Moje zadanie już skończone. Poradzisz sobie beze mnie. Czas się zmywać.
Chwila.
Dobra. Dobra, chodźmy.
Dobra.
Gdzie teraz?
Na farmę Onara? Nie, na razie nie. Bo raczej on by nam w tej sprawie nie pomógł, aczkolwiek można by było spróbować go jakoś wychachmęcić tam na farmę Onara.
Chwila.
Wiecie co? Możemy to spróbować, ewentualnie. Albo zróbmy inaczej. Zrobię tutaj właśnie cięcie na czas podróży i zobaczymy się w razie czego przy farmie Onara i przy walce z tym kamiennym strażnikiem, jakby się udało. A jakby się nie udało, to się zobaczymy tutaj z powrotem i pójdziemy razem do Słonecznego Kręgu, po tą kuszę Dragomira.
Chwila.
Więc zobaczymy, jak to będzie. Zależy, jak to się po prostu potoczy, więc co? Zaraz wracam i po prostu widzimy się na miejscu ewentualnie. Dobra, witam was w tym samym miejscu, co się żegnałem na cięcie. I co się okazuje? Poszedłem właśnie z Laresem i opcja pójścia na farmę nas odprowadziła po prostu do tej knajpy pod Martwą Harpią, prawda? Więc to nie do końca to było to, co ja chciałem. Więc sobie tutaj wróciłem. Bo po prostu miałem taką nadzieję, że on nas przynajmniej do tej... O, czekajcie. O, czy my... Dobra. Jeden błąd i pewnie zdechniemy. Czekajcie.
Dobra, udało się. Się przyznaję, lekko zestresowałem, jak zobaczyłem warga, który na nas już skacze. Naprawdę to był lekki stresik i już obawa, że zginiemy i nie damy sobie z nim radę. Ale na szczęście mamy jakiś podjazd do wargów. Dobra, wilczki. Wilczki to łatwizna już dla nas. Kolejny warg. Dobra. Zobaczymy się, jak go pokonam. Bo to po prostu ta walka trwa znacznie za długo, żeby to pokazywać jeszcze raz. Dobra, warg leży i możemy iść dalej. Jak tak dalej pójdzie i będzie tyle walk z tym, można dość powiedzieć, że jak na ten moment mocnymi potworami, to sobie po prostu za chwilę zakończymy odcinek i będziemy kontynuować w następnym, bo mamy ponad 20 minut materiału.
Nic tu nie ma.
Więc to jest na spokojnie jeden odcinek. Ale dobra, na razie się tutaj rozejrzyjmy po okolicy. Póki co możemy. Jest w miarę spokojnie. Tam widzę pełzacza. Jeśli to jest zwykły pełzacz, to damy sobie na spokojnie, myślę, że z nim radę. Jeśli wojownik... Wojownik. Pamiętam, że tu chyba jeśli się szło jako mag ognia, to tutaj był quest, żeby coś odzyskać. No chyba, że to nie było tu. Co też jest możliwe, że to nie było tutaj. Surowe mięso, surowe mięso. Zardzewiały krótki miecz to raczej nam nic nie da, bo to jest zapewne gorsze od naszego. No oczywiście, że gorsze. My ogólnie jakąś fajne bronki mamy na przyszłość, tylko mamy za mało siły. A jednocześnie potrzebujemy siły, jednocześnie potrzebujemy umiejętności złodziejskich, prawda? Kradzież kieszonkowa. O, szczurek. Nawet dwa szczurki. O, tu jest skrzynka.
Skrzyneczka, zobaczmy, co w niej będzie. Jeśli będziemy mogli w ogóle ją otworzyć. Jeśli nie będziemy mogli, to nie zobaczymy kuferek. Dobra. Lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, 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 lewo. Dobra, co jest w środku? Giń, usmażone mięso, skała krystaliczna. W zasadzie nic ciekawego, tak powiem. Nic ciekawego w zasadzie.
Nic tu nie ma.
Przeszukałem, przeszukałem, dobra. Zawiały topór, bełt, wino. Kolejny bełt. Jeszcze jeden bełt. Czy jakieś pierścień? Nie, zdawało mi się. Dobra, skręćmy sobie tutaj w lewo. Zobaczyć, co tutaj... Urzesz, ty nie no. O, dobra. Tam już nie ma co się pchać. Co ta lewa... Znaczy, przepraszam. Nie, dobrze mówię, lewa odnoga. Dobrze mówię. Co lewą odnogę w miarę na spokojnie przeszliśmy. Jedynie ten pełzaż był lekko stresujący, tak powiem. Co tam w prawo nawet nie ma co wchodzić. Jesteśmy praktycznie na hita. Dwa ciosy. Plus ogólnie ich tam jest dwójka. Więc no, nie no, bez szans. Sobie zjedzmy i ruszajmy po tą kuszę, która właśnie będzie tutaj w słonecznym kręgu. A wrócimy się z nią w następnym odcinku najpewniej. Dobra, jesteśmy już obok słonecznego kręgu. To są dziubdziuby. Dziubdziuby to na spokojnie wyklepiemy. Z krwiopicami dziubdziuby się rzuciły na gobliniarskie. Gobliniarskie. Kurka wodna. Cytując klasyka... O, oj, oj, nie, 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 nie. Dobra. Najpierw goblina, bo nam robi gorsze obrażenia.
Dobra. Dobrze, że to nie były te purchawki. A mówiąc purchawki, mam na myśli te bagienne trutnie. Bo jakby to były one, to byśmy byli już po nas po prostu. Bo by wybuchnął kwasem i by nas zabił.
Nic tu nie ma.
A inna sprawa, że mamy już obecnie odpowiedni poziom, żeby złodziejskie umiejętności kontynuować.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra, jest nasz słoneczny krąg. I tu powinna być kusza. Gdzieś obok tutaj na pewno. Gdzieś tutaj na pewno jest kusza, bo to było tutaj. Tylko gdzie ona dokładnie była? O, jest, widzę. Teleport do słonecznego kręgu. O, to nam się sprzyda i kusza Dragomira. Od razu. Teleport nam się na pewno sprzyda, jak już go zdobyliśmy. Najnowsze przedmioty. Aha. Teleportacja do słonecznego kręgu, tylko że to jest pierścień. Ja myślałem, że to jest runa. No dobra. To jest inny przedmiot niż myślałem, ale no... Zawsze coś. Zawsze coś może nam się sprzydać na przyszłość. Ale dobra, w tym miejscu się będziemy oczywiście żegnać, tak jak mówiłem. Będziemy kontynuować oddawanie tego kuszy, przepraszam, w następnym odcinku. Także sobie zaplanowałem właśnie już, żeby co zrobić? A, wiem co zrobić. Nauczyć się umiejętności tej złodziejarskiej, prawda? Ogarnąć Joe, jak się uda. Jeśli mamy odpowiednią ilość zręczności, to na pewno. Więc co? Oczywiście Was jeszcze raz proszę o komentowanie, lajkowanie oraz subowanie. Więc co? Siema, cześć i na razie, do następnego. Elo!